Przyroda jest fascynująca, a także pełna ciekawych nazw. Znakomici goście w naszym studiu. Pani doktor habilitowana Edyta Buczyńska, Katedra Zoologii i Ekologii Zwierząt Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, profesor tegoż uniwersytetu oraz pan doktor habilitowany Paweł Buczyński, profesor Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Witam Państwa.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
A rozumiem, że z bentosem i z makrobentosem związane są owady, zwierzęta.
Jest w zasadzie od skąposzczetów, czyli mamy na przykład takich bliskich kuzynów dżdżownic, nazywają się rureczniki chociażby, po owady włącznie, po mięczaki, jest bardzo dużo skorupiaków, co tam jeszcze ewentualnie z grup taksonomicznych.
Jak należą? A ważki, pana specjalność?
<laughs> Tak. Ważki też, z tym, że ważki są zwierzętami dwuśrodowiskowymi, czyli imagines, czyli osobniki dorosłe, podziwiamy kolorowe, piękne, latające w środowisku powietrzno-lądowym, tak to się fachowo określa. Natomiast larwy rzeczywiście żyją w wodzie i są przedstawicielem tegoż makrobentosu, o którym rozmawiamy. Generalnie wyobraźmy sobie, jak przestrzennie wygląda zbiornik wodny, bo bentos to jest zaledwie jeden z 5 zespołów ekologicznych organizmów. Tak, wyobraźmy sobie takie proste akwarium, tak? Wypełnione wodą. Czyli po środku mamy nekton, czyli to, co aktywnie pływa i jest w stanie przeciwstawiać się prądom wody.
W toni wodnej.
Jeżeli jest unoszone przez wodę, w miarę biernie, nie potrafi się przeciwstawić prądom wody, to jest plankton. Pojęcie znane każdemu, a szczególnie miłośnikom opowieści o SpongeBobie kanciastoportym, prawda? Tam występuje złowrogi plankton. Plankton kiedyś próbowano wprowadzić polską nazwę błądzielina. Nazwa pochodzi właśnie z tej koncepcji, że on tak jakby był biernie unoszony w toni wodnej. To jest nie do końca ścisłe, bo one potrafią pływać w większości te organizmy, tylko po prostu prądy wody je unoszą, nie są w stanie przeciwstawić się.
Słabo.
Po co mają się męczyć?
Dokładnie.
Tak jest.
Nasz bentos z kolei to są tak zwane ściany zbiornika, tak? Czyli wszystko, co jest na dnie, z podłożem związane.
Z podłożem.
No i jeszcze mamy dwa zespoły, które są związane z lustrem wody, czy w zasadzie z powierzchnią wody. Neuston i pleuston. Jeżeli pani kojarzy takie jakby pajączki chodzące po powierzchni wody, to są nartniki,
Nartniki.
Tak jest.
doskonale.
Brawo, jednak czegoś się nauczyłam.
To <laughs> tak jest.
Świetnie, warto robić te audycje podcastowe.
Super.
To są organizmy neustonowe i mamy epineuston i hyponeuston, czyli mamy to, co One wszystkie korzystają z napięcia powierzchniowego wody, tylko mogą chodzić po wierzchu albo mogą się podczepiać od spodu. Na przykład są takie larwy muchówek, które mają włoski hydrofobowe, wystawiają rurkę oddechową na powierzchnię, ale same siedzą od spodu i się przyczepiają tymi włoskami hydrofobowymi do lustra czy do powierzchni wody. Napięcie powierzchniowe w skali mikro jest ogromną siłą. Naprawdę. I mam jeszcze coś takiego jak pleuston, to są rośliny. Jeżeli pani na przykład kojarzy osokę aloesowatą. Takie krzaczki przypominające aloes pływające tuż przy lustrze wody. Czyli coś, co jest na tyle lekkie, że się unosi przy blisko lustra wody, ale nie korzysta z tego napięcia powierzchniowego. I to jest cała ta różnorodność zespołów ekologicznych. I dlaczego my tak to czasem podkreślamy, że zajmujemy się tym czy tamtym? Każdy z tych zespołów ma swoją bardzo skomplikowaną ekologię. Każdy tworzy jakaś tam grupa organizmów. To są naprawdę bardzo nieraz wymagające zaawansowanej i specjalistycznej wiedzy rzeczy. Także specjalista się zajmuje jednym zespołem, zwykle jakimś wybranym fragmentem. My na przykład zajmujemy się właśnie tym makrobentosem, a w ramach tego makrobentosu konkretnymi najlepiej, czy konkretnymi grupami owadów, dlatego że zajmując się konkretnymi grupami owadów, możemy opracowywać ten materiał do poziomu gatunku i najwięcej wtedy możemy powiedzieć o środowisku.
Warto też zacząć od tego, że generalnie wszystkie chruściki, oczywiście mówimy o larwach, są zdolne do produkcji nici jedwabnej, przędzy. Przędzy to właśnie to jest ta cecha, która je łączy z motylami, dlatego one dawniej były właśnie zaliczone do tego samego rzędu. Przy czym oczywiście ta ich przędza jest bardzo wytrzymała, no bo te wszystkie struktury muszą przetrwać pod wodą, prawda? W warunkach no, innych od lądu, mniej korzystnych. No bezwzględnie nie może to być rozpuszczalne w wodzie, prawda? Czyli ta przędza jest naprawdę bardzo, bardzo mocna i ona służy chruścikom do różnych celów. Przede wszystkim do wybudowania domku, ale również do budowy sieci wodnej, do budowania różnych takich norek, można powiedzieć elementów, schronień. Zawsze na początku, jak się zaczyna taka budowa, to chruściki tkają taką strukturę, która przypomina taką jakby pończoszkę, skarpetkę, właśnie zbudowaną z tego oprzędu i dopiero Do tego oprzędu są doklejane różne elementy, które chruściki znajdują w środowisku. Mogą być to ziarenka piasku, fragmenty właśnie szczątki roślinne. Niektóre gatunki jakby budują domek z tego, co znajdą w zasięgu odnóża, <laughs> że tak można powiedzieć. I te domki wtedy są dosyć takie różnorodne, a są gatunki, które są bardzo konserwatywne. Ich domki zawsze będą tak samo wyglądały, na przykład z ziarenek piasku, takie gładziutkie, ładnie, ładnie uporządkowane, czy na przykład z fragmentów roślin ułożone na przykład jak spiralka.
Jeszcze chciałam zapytać, bo pani powiedziała wcześniej, że chruściki to jest wskaźnik czystej wody, stanowią wskaźnik czystej wody.
Mhm.
A czy również one przyczyniają się do tego, że woda jest czysta, czyli ją filtrują? Bo mamy tutaj co? Filtratory.
Taki flagowy chruścik znowuż naszych wód tutaj, naszych mówię o Drawie, Płocicznej i innych rzekach, chociaż chodzi głównie o te większe rzeki, taki gatunek Brachycentrus subnubilus. To jest gatunek, który też na przykład jak ktoś kajakuje po rzekach Drawieńskiego Parku, to można bez problemu zauważyć, bo brachycentrusy przyklejają swoje domki do roślinności. Roślinności, która często jest tuż pod taflą wody. I je po prostu nawet widać. I to są takie klasyczne filtratory, tylko że jak wygląda filtracja u nich? One budują sobie taką sieć, która wygląda jak taka płachta, dosłownie, taka płachta zamocowana między odnóżami. Trzymają tą sieć przed sobą i do tej sieci wpadają drobinki. One w ten sposób oczyszczają tę sieć i zjadają. I tak wygląda filtracja chociażby.
Fantastycznie.
No.
To teraz ważki. Pan profesor zaczął mówić o wodnej części życia ważki.
Tak, no oczywiście najpierw jest jajo, prawda? Podobnie jak u kury. Z tego jaja wychodzi różnie.
Pod wodą.
Właśnie jaja są składane albo do wody, albo na miejsce, gdzie będzie woda, na przykład na wiosnę.
No.
Ważki niektóre potrafią to rozpoznać. Potrafią też składać jaja do roślin, zarówno do roślin zanurzonych w wodzie lub pływających na powierzchni wody, albo do roślin rosnących nad wodą. To już zależy wiele od gatunku. Z tego jaja wylęga się tak zwana prolarwa, to jest pierwsze stadium larwalne, które przypomina trochę takiego robaczka właśnie, nazwijmy to nie naukowo. Jej zadaniem jest się dostać do wody, jeżeli się wylęgła poza wodą. Czyli ona ma wyczucie, w którym kierunku jest bardziej wilgotno. Jeżeli na przykład kilka metrów od wody się wylęgła, to ona sobie pełznie wtedy do strony wody. I z niej wychodzi dopiero pierwsze takie właściwe stadium larwalne. U ważek mamy dosyć dużo stadiów larwalnych, w odróżnieniu od chruścików, a 5 jest, kochanie, u ciebie, tak?
Tak, u mnie jest 5.
Chruścików. U mnie zwykle jest od kilkunastu do dwudziestu kilku.
Dużo.
To wynika z innego rodzaju przeobrażenia. To Edyta opowiadała o przeobrażeniu zupełnym. U ważek jest przeobrażenie niezupełne. Można powiedzieć tak trochę kolokwialnie, że w przypadku przeobrażenia zupełnego mamy, jak to kiedyś śmiano się, socjalistyczny podział pracy. Czyli larwa je i rośnie, a poczwarka się przeobraża.
I to przeobrażenie jest bardzo interesujące u owadów w przeobrażeniu niezupełnym, bo wyobraźmy sobie, że mamy larwę, która przystępuje do przeobrażenia. Poza tak zwanymi tarczami imaginalnymi, to jest bardzo niewielka część komórek, wszystkie tkanki się rozpuszczają, robi się taka zupa i one się przeorganizowują od nowa w ciało osobnika dorosłego.
Mhm.
Coś niesamowitego. Do dzisiaj trwają badania w ogóle, jak to jest możliwe.
Mhm.
Dorosłego, czyli imago, tego ze skrzydłami.
Tak, tak. Czyli niech pani sobie wyobraża, że jest pani tą larwą, poza powłokami ciała się pani rozpuszcza w taką zupę komórkową i te komórki się przeorganizowują w postać dorosłą.
I tworzy nową jakość.
Ale wszystko się dzieje wewnątrz.
Tak, wewnątrz poczwarki.
Wszystko się dzieje na tych samych komórkach.
To ja mam tutaj <laughs> prośbę do Państwa, bo udało mi się zrobić zdjęcie w przyrodzie i na pewno Państwo wiedzą, co to mi się udało sfotografować.
To bez okularów to nie będą wiedzieli.
Ale już.
Tak, to jest przedstawiciel bez wątpienia rodziny gadziogłówkowatych, czyli ważka z rodziny Gomphidae. Widzę, bo ona siedzi na wylince, widzę, że wylinka ma kolce grzbietowe i te kolce są wydatne. I to świadczy o tym, że to jest trzepla zielona, Gomphus cecilia, taki chroniony gatunek typowy dla rzek, który tu występuje w parku powszechnie. Kolor zielony pomaga, bo rzeczywiście ta ważka jest taka seledynowo-zielona.
Kryptyczna.
Czy wylinka to jest skórka ostatniego stadium larwalnego.
I to ostatnie stadium larwalne, gdzie ono się znajduje?
Czyli tak, ono do pewnego momentu, a potem wychodzi na ląd, pęka, jak tu widać na tym zdjęciu, pęka o skórek na głowie i w przedniej części, czy generalnie w tułowiu.
Również w wodzie, czy wychodzi na ląd?
I z tego wychodzi imago. To imago początkowo jest tej wielkości, co ta larwa, więc ono się musi oczywiście napompować. Pompuje się powietrzem i hemolimfą. Na przykład skrzydła przez żyłki są napełniane hemolimfą, czyli krwią. Rodzaj to jest poziom powyżej gatunku. Rodzajów mamy w Polsce kilkanaście. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę gatunków, w Polsce mamy 74 gatunki ważek. Na świecie, no nawet nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, ile jest opisanych, bo to się bardzo szybko zmienia, ale zbliżamy się w tej chwili do 7000, jeśli chodzi o liczbę gatunków znanych na świecie. W tropikach oczywiście się w subtropikach opisuje ogromne ilości gatunków. Natomiast w Parku Drawieńskim wykazaliśmy do tej pory 57. Co oczywiście świadczy bardzo dobrze o stanie środowiska. To oczywiście
A chruściki?
No.
jest najlepszy na świecie Drawieński Park Narodowy.
To oczywiste, dziękujemy.
Chruściki wyszły rewelacyjnie, można tak powiedzieć.
I też nie bez przesady powiem, że to jest najlepiej zbadany park, jeśli chodzi o Polskę, powiedzmy, niżową. To jest najbogatszy park, który zarówno ja badałam i też również z literatury. Bardzo wysoka liczba gatunków, a tu mamy bardzo dużo gatunków, bo aż 106, bo to jest bardzo, bardzo wysoka liczba. Najwyższa w ogóle z obecnie zbadanych też właśnie parków. Bardzo zróżnicowane również siedliska, za to też odpowiadają, czyli super zachowane jeziora, rzeki.
Wśród materiałów, które pani przysłała, udostępniła, znajdują się takie zwierzęta, które przypominają krewetki.
Mhm. Mhm. To są tak zwane kiełże, skorupiaczki, które żyją w wodach. Nie tylko źródeł, ale również i rzek. Obok nich również występują, i też widać to na filmiku, podobne wielkościowo, ciemniejsze troszeczkę, skorupiaki takie grzbietobrzusznie spłaszczone, to są ośliczki. To jest taki odpowiednik stonogi. Stonogę każdy kojarzy, chociażby z nazwy, prawda? Ona sobie tam żyje w jakichś zacienionych, wilgotnych nierzadko środowiskach, a tutaj mamy taki odpowiednik wodny, który zarówno kiełże, jak i ośliczki odżywiają się detrytusem właśnie. Że wszystko, co nam opadnie do źródła, najczęściej to będą liście, ale również jakieś tam drobne gałązki, czy nawet roślinność przybrzeżna, prawda, czasami się dostaje. To właśnie tym wszystkim głównie odżywiają się te organizmy, które przed chwilą wymieniłam. Mamy też tam również ślimaczki, jak się Państwo przyjrzycie.
I to wszystko do bentosu należy.
Tak, i to wszystko właśnie stanowi bentos.
Ale proszę pozwolić jeszcze na prywatne pytanie, bo państwo zwracają się do siebie blisko, jesteście małżeństwem, razem pracujecie.
Tak jest.
To jest fajnie?
Kochanie, wypowiedz się. <laughs> Bądź grzeczna.
<laughs> A czemuż to ja? <laughs> Nie tak zabrzmiało śmiesznie. Nie, bardzo, bardzo fajny taki jest układ, bo można się wspierać, coś zawsze wypatrzeć dodatkowo, zawsze się śmiejemy, tak jak teraz na przykład jesteśmy na urlopie, ale oczywiście jeszcze polujemy z aparatem głównie w tym momencie na ważki i inne owady. Zawsze co dwie pary oczu, to nie jedna. <laughs> Zawsze mąż może robić jedną część szuwaru, ja drugą <laughs> i tak się uzupełniamy.
No i generalnie też łatwo dopasować się życiowo, myślę. Oczywiście miłość przede wszystkim, ale <laughs> wiadomo, że życie jest życiem, więc Nasza praca jest dosyć wymagająca, dużo, dużo wyjazdów, dużo pracy w różnych dziwnych dniach i godzinach.
Tak.
Dydaktyka potrafi być w niedzielę na przykład albo w sobotę. Także no, mamy dla siebie pełne zrozumienie. Też ponadto od pewnego momentu łatwo sobie też to wyobrazić, że obracamy się w swoim środowisku zawodowym głównie, prawda? Więc to gdzie się wyszukuje partnerów. A jak się jeszcze znajdzie odpowiedniego partnera, to tym lepiej.
Miłość przede wszystkim. Niech to będzie podsumowanie naszego spotkania, także miłość do przyrody, bo to
Tak jest.
Zdecydowanie.
właśnie Państwa połączyło.
I pasja. I nasza pasja.
Dziękujemy serdecznie za wizytę. Zapraszamy na kolejną. Dzięki Państwu poznaliśmy wiele ciekawych słów. Bentos, makrobentos, detrytus. Zapraszamy do obejrzenia tego podcastu, a przy okazji do kolejnego. Do zobaczenia.